O, jesteśmy teraz przy takim miejscu, gdzie są takie kije i różnego rodzaju tyczki. Tu chodzi o to, że jak ptaki są podczas swojego okresu lęgowego, to stają się agresywne, tym bardziej, że możemy na przykład wejść gdzieś w okolice ich gniazd albo jajek i są w stanie zaatakować człowieka, dziobając go w głowę. No i taką tyczkę nosi się w ten sposób. Nie macha się nią, tylko się nią nosi, żeby odstraszyć tego ptaka. Oczywiście ptaka nie można uderzyć ani nic z tym zrobić, bo to jest bardzo, bo to jest karane. Jest to przestępstwo przeciwko naturze. No i właśnie tutaj jest taki śmieszny opis, jak to wygląda, jak pan właśnie jest takim zaatakowany przez ptaka, nie ma kija. I będzie miał guza, który może być bardzo bolesny. No więc tu mamy takie kije i tu jest taki pojemnik właśnie. On się je wkłada. Tak to wygląda.